Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj chciałem się odnieść do materiału YouTube skasował patriotyczny kanał Polaka z Niemiec, chwali Polskę. To jest z kanału Wideoprezentacje. Mowa tutaj oczywiście o Gornaju. No i chciałem tutaj kilka rzeczy sprostować. W tym materiale Gornaj jest przedstawiany jako taki bardzo dobry patriota, który tylko i wyłącznie chwali Polskę, który nic złego nie mówił. Oboje nie wiedzą, dlaczego ten kanał został usunięty. Tutaj mógłbym też się zastanawiać, jeżeli prawdą jest to, że nie dostał strajka, ten kanał został od razu usunięty. Dlaczego tak było? Bo najpierw powinien dostać strajka. Jako powód usunięcia kanału miał mowa nienawiści. Oni oczywiście nie wiedzą, dlaczego ten kanał został usunięty. Więc ja chciałbym podać takie przykłady, dlaczego tak mogło być i dlaczego tak jest. Odniosę się tutaj do, do dwóch materiałów z tego kanału, który właśnie jest usunięty. Mowa była o niemieckich rybakach, którzy łapią polskie ryby. No to, to w ogóle nie taki chwytliwy tytuł, bo oczywiście ryba wie, czy jest polska, czy niemiecka i tak samo niemiecki wędkarz yy, specjalnie wyławia polskie ryby, a, a niemieckie zostawi jeszcze nie zarybiają, nie? O to chodziło. W innym materiale na przykład było podawane, że w Niemczech jest źle, ludzie stamtąd przeprowadzają się do Polski, kupują mieszkania, kupują domy, bo, bo w tych Niemczech jest tak źle. I tak samo z pracą już jest dużo gorzej, szukają pracy w Polsce, co po części jest prawdą. A na, należałoby jednak spojrzeć z drugiej strony, ilu Polaków wyjeżdża co roku za pracą do Niemiec, tak, żeby tam mieszkać, żeby tam zarabiać pieniądze. To należałoby to porównać. O co chodzi z mową nienawiści? U Ciebie, Gornaj, w tych materiałach Polska jest bardzo fajnie przedstawiana i dla mnie to jest spoko, że pokazuje, że w tej Polsce jest lepiej i tak dalej. Ja się pod tym podpisuję. Natomiast bardzo źle przedstawiasz Niemcy. To jest kraj, w którym się wychowałeś, gdzie miałeś dach nad głową, gdzie byłeś karmiony, gdzie nauczyłeś się tego języka niemieckiego i w którymś materiale nawet się przyznawałeś, że teraz w Polsce dzięki znajomości tego języka niemieckiego po prostu zarabiasz w Polsce większe pieniądze. Problem jest taki, że ty nie masz nawet tyle szacunku do tego kraju, w którym się wychowałeś. Dla ciebie teraz Polska jest najlepsza, a wszystko odnośnie Niemiec to jest B. I tutaj można się podczepić właśnie pod tą mowę nienawiści, nie? E, odnośnie tych Niemiec. E, chciałem jeszcze tutaj podać dwa przykłady z tego twojego nowego kanału. Z pierwszego przykładu na koniec filmiku wrzucę zrzut ekranu, gdzie jeden z twoich widzów zapytał się, kim jest Iras, który na, na twój temat nagrał kilka materiałów. To jakiś narkoman, nie wiadomo kto. Ty dałeś serduszko, tak, pod tym komentarzem, czyli podpisałeś się, że rzeczywiście to jest narkoman i jeszcze sam skomentowałeś, że to jest ćpun. No trochę nieładnie, nie? Zwłaszcza, że, że jesteś dorosłą osobą. Druga sytuacja to jest twój dzisiejszy materiał. Gornaj kropka P L znów na fali, nie damy się. Tutaj chciałem przejść do fragmentu cztery trzydzieści, gdzie mówisz o niemieckich małych, gryzących pieskach. Uderzasz tutaj w Polaków mieszkających w Niemczech, a najbardziej oczywiście dostaje się Irasowi, PoleLive oraz Dawidowi. Myślę, że, że to jest bardzo, bardzo nieładnie, nie? Z twojej strony, że, że coś takiego robisz. U Atora y, przedstawiałeś się jako taki kurczę kryształ, nie? Tak samo Ator ciebie przedstawiał, jaki taki kurczę patriota, fajny gościu. Tworzył coś innego, czego, czego za dużo nie ma na, na YouTubie. Nie wiadomo dlaczego mu ten kanał usunęli. Musisz się liczyć dzisiaj z konsekwencją taką, że każdy z nich może zgłosić ten film i odnieść się do tego materiału, gdzie mówisz o tych małych niemieckich gryzących pieskach. Tak samo każda osoba mieszkająca w Niemczech, pracująca, każdy Polak, może się poczuć urażony i może zgłosić ci ten film. Ja Tobie życzę dużo powodzenia. Mam nadzieję, że odblokują Twój ten główny kanał, że będziesz dalej nagrywał. Tylko według mnie postaraj się nagrywać te, te treści patriotyczne i tak dalej. Nie ciśnij po tych Niemcach. Bądź fair wobec swoich widzów, bo musisz wiedzieć, że nawet jeżeli w komentarzu kogoś obrażasz, to też to może być właśnie pociągnięte pod tę mowę nienawiści. To tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Do usłyszenia.